Moi drodzy, Pan Jezus zmierza do Jerozolimy. Tam przez śmierć na Golgocie i zmartwychwstanie trzeciego dnia wypełni swoją zbawczą misję. Ale już teraz po drodze zbawia słowem życia i obdarzając różnymi łaskami tych najbardziej potrzebujących. Uwalnia od grzechów, leczy choroby, dokonuje innych cudów. Pan Jezus przypomina w ten sposób, że każda chwila jest najlepsza, żeby uczynić coś dobrego. Naprzeciw Chrystusa zmierzającego do Jerozolimy wychodzi dziesięciu trędowatych. Trąd nie tylko był przyczyną powolnego umierania człowieka, ale wykluczał go ze społeczności. Taki człowiek nie miał żadnych praw. Musiał koczować gdzieś na pograniczu normalnego świata i pustyni. Wychodzi dziesięciu trędowatych. I zgodnie z prawem mojżeszowym zatrzymują się nie na półtorej metra, tak jak w czasie epidemii, ale z daleka. Krzyczą do Pana Jezusa: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Nie mówią, co ma zrobić, nie precyzują. Bóg sam wie najlepiej, co jest potrzebne człowiekowi. Trzeba mu tylko zaufać. Trędowaci mają jednocześnie świadomość, że żadna ludzka siła nie potrafi, nie jest w stanie przezwyciężyć choroby, która, jak powiedziałem, powoduje ból i wyklucza spośród grona żyjących. W ten sposób walczono wówczas z chorobami zakaźnymi. Może któryś z trędowatych usłyszy już po zmartwychwstaniu słowa świętego Piotra mówiącego: nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Oni już to czują, wierzą w Chrystusa i Wyruszają, aby kapłani w Jerozolimie mogli zweryfikować ich uzdrowienie, które jeszcze nie nastąpiło. Wyruszają, wierząc Chrystusowi i w ten sposób, tak po ludzku, narażają się na bardzo poważne sankcje, nawet na ukamienowanie, na wyrok śmierci. Ale oni uwierzyli. Jak mocna musiała być ich wiara i po drodze zostają uzdrowieni. Trąd ustępuje. Wiara trędowatych z Ewangelii przypomina wiarę naszych przodków, którzy mieli przekonanie, iż pomimo koalicji zaborców oraz egoistycznej gry prowadzonej przez inne kraje, Polska zmartwychwstanie, odrodzi się z popiołów, będzie znowu niepodległa i suwerenna. Jak wielka musiała to być wiara. Nawet tutaj w Sandomierzu, gdzie rusyfikowano, niszczono polskość i wiarę, wiarę katolicką, ale ludzie wierzyli. Jeździli na manifestacje patriotyczne na Święty Krzyż, aby tam w sanktuarium, pierwszym sanktuarium narodowym, prosić Boga o cud. Nasi praojcowie nie poprzestawali na romantycznych snach i utopijnych planach. Walczyli w powstaniach, pielęgnowali tradycje patriotyczne, wychowywali po chrześcijańsku dzieci, pielęgnowali pamięć o bohaterach narodowych, rozwijali kulturę i gospodarkę. Dzisiaj potrzebujemy podobnego zaangażowania, aby Polska rozwijała się i była mocna, abyśmy, tak chronologicznie rzecz biorąc, zwyciężyli pandemię, a potem inne problemy też czekają na rozwiązanie. Sny i ambitne projekty są potrzebne jak orłom skrzydła. W przeciwnym wypadku orły nie różniłyby się od ptactwa domowego, które wydziobuje podrzucone im ziarna, a ostatecznie kończy w rosole.
Sny, marzenia i plany muszą być jednak wprowadzane w życie, a do tego potrzeba trudu, poświęcenia, zwarcia szeregów, dyscypliny i wspólnego działania. Nie rozpraszajmy sił na spory i na anarchię. Wróćmy raz jeszcze do Ewangelii. Kiedy zniknęły ostatnie ślada, ślady trądu, radość i entuzjazm były tak wielkie, że dziewięciu uzdrowionych zapomniało natychmiast o swoim dobroczyńcy. Odzyskali zdrowie i wrócili od razu do normalności, w której wszystko było takie zwyczajne, takie przewidywalne. Może uważali, że im się należało i już nie potrzebowali Chrystusa. Tylko jeden Samarytanin potrafił właściwie ocenić cud, którego był beneficjentem. Świętując dzisiaj sto drugą rocznicę odzyskania niepodległości, musimy uderzyć się w piersi, gdyż, tak mi się wydaje, zagubiliśmy przynajmniej w części poczucie niezwykłości tego, co się wówczas dokonało. Niezwykłości. To był cud. A my do tego przechodzimy jak do porządku dziennego. Wielu zapomniało, a może nie chce pamiętać o przelanej krwi. I to nie tylko podczas rozbiorów pierwszej wojny światowej, ale i później, i w drugiej wojnie, i w okresie komunistycznym. Wielu zapomniało o przelanej krwi, o cierpieniach, o potężnej pracy niepodległościowej pracy nad odbudową naszej ojczyzny. Bo jak inaczej interpretować działania osłabiające pozycję Polski na arenie międzynarodowej albo dewastowanie pomników bohaterów narodowych i świątyń, które stanowią w pierwszej kolejności, owszem, dom Boży, ale w naszej historii były i pozostają ostoją polskości.
Trzeba postawić sobie dzisiaj pytanie, na ile potrafimy być wdzięczni Bogu i ludziom za dar niepodległej Polski? Na ile potrafimy być wdzięczni? Wdzięczność to nie jest tylko sprawa kultury osobistej. A coś mi zrobiłeś, ja się tobie odwdzięczam, dałeś mi prezent, ja ci daję też prezent. To jest sfera kultury osobistej, która jest ważna, istotna. Ale wdzięczność nie zawęża się tylko do tej sfery. Wdzięczność rzutuje na całą postawę człowieka, ratuje nas przed pychą, pretensjonalnością, brakiem szacunku do ludzi, przyrody, rzeczy. Aby odczuwać w sercu wdzięczność, nazywaną przez niektórych pamięcią serca, trzeba najpierw zachwycić się tym, co Bóg dla nas uczynił, czym nas obdarował. Takim właśnie zachwytem emanują dzieła narodowych wieszczów, malarzy, kompozytorów, uczonych. Może należałoby częściej sięgać do ich spuścizny, bo ona pozwala nam zobaczyć więcej, wniknąć w głębie, pokochać wszystko, co Polskę stanowi, jak mówił sługa Boży kardynał Stefan Wyczyński. Może trzeba by było przyjść do tej katedry i popatrzyć się na herby różnych polskich ziem wymalowane tutaj na tej wspaniałej, odnowionej polichromii. Przyjrzeć się tym herbom, które mówią o naszej historii. To wszystko Polskę stanowi. I my musimy się tym zachwycić. Bo jeśli się nie zachwycimy, to nie będziemy wdzięczni. To nasze świętowanie będzie jakąś formą rytuału, tyle że z tego dziękczynienia zostanie wyłączone serce. Serce. A ono jest najważniejsze. Pandemia, która ograniczyła zewnętrzną aktywność, stała się zarazem szansą na zastanowienie, refleksję, dokonanie osobistych życiowych bilansów.
Doświadczenie kruchości życia i utrudnienia w kontaktach międzyludzkich także mogą okazać się pozytywnym bodźcem. Zaczęliśmy bardziej cenić życie i bliskość drugiego człowieka. Jeśli do naszego serca wróci poczucie wdzięczności, to serce otworzy się na innych. I to jest właśnie droga do prawdziwego braterstwa, do współuczestnictwa w trosce o wielką narodową spuściznę oraz do właściwego z niej korzystania, do uszanowania tego, co zostawili nam praojcowie. I ducha, i wartości, i rzeczy materialnych. Concordia parve res crescunt, discordia maxime dilabuntur, głosił rzymski polityk i historyk Salustiusz. Dzięki zgodzie małe rzeczy wzrastają, na skutek niezgody nawet największe się rozpadają. W pierwszym wieku przed narodzeniem Chrystusa wypowiedział tę sentencję. Minęło ponad dwa tysiące lat i te słowa sprawdzają się w każdej epoce, każdego dnia. Dzięki zgodzie małe rzeczy wzrastają, na skutek niezgody nawet największe się rozpadają. A papież Franciszek zachęca do, cytuję, rozwijania kultury spotkania, która wykraczałaby poza dialektyki stawiające jednego przeciw drugiemu. Jest to taki styl życia, który dąży do tworzenia owego wielościanu, mającego wiele aspektów, wiele stron, ale wszystkie tworzą jedność bogatą w różne odcienie, ponieważ całość przewyższa część. Całość przewyższa część. Przykładem takiej postawy jest patron dnia dzisiejszego, święty Marcin, oraz wiele postaci z naszej przeszłości i teraźniejszości.
Wsłuchajmy się w głos Boga. Otwórzmy szeroko oczy, aby nasze serca były zawsze wdzięczne i pełne miłości. Amen.